To dobrze, że spędzimy ten dzień tylko we trójkę.
Ha, bardzo dobrze. Już się nie mogę doczekać tego, co Jacek zrobi nam na tę kolację.
On świetnie gotuje.
No, to szczęście, że mamy takiego współlokatora.
Och, wielkie szczęście. A do tego Jacek jest poważny i odpowiedzialny. Jak coś powie, to zawsze dotrzymuje słowa.
Aniu, Polu, nie uwierzycie, co się stało.
Co?
Właśnie spotkałem Małgosię Winiarską.
A kto to jest?
A to moja koleżanka z dawnego studium gastronomicznego. Zawsze ją chciałem poderwać.
A ja słyszałam, że ty chciałeś poderwać każdą dziewczynę z tego studium, nie?
E, nie każdą, nie każdą, ale ją tak. Była najlepsza. Właśnie spotkałem ją w sklepie i była dla mnie bardzo łaskawa.
I co zrobiła? Przemówiła do ciebie ludzkim głosem?
A żebyś wiedziała! Nie tylko przemówiła do mnie ludzkim głosem, ale zaprosiła nawet do siebie na kolację noworoczną. <laughs> O, przepraszam, muszę to gdzieś postawić.
Zaprosiła go na kolację? Hej! Jak to cię zaprosiła? Przecież mieliśmy zjeść kolację noworoczną u nas tutaj razem.
No tak, ale niestety muszę was rozczarować, zjecie ją beze mnie, no. Ale możecie zaprosić tych swoich chłopaków. Maćka, Wojtka, tak?
Jasne, że możemy, ale co zjemy? Przecież my nie potrafimy gotować tak jak ty.
No. Spokojnie, nie no, ja wam wszystko przygotuję. No, no widzicie, ile tego mam. Na dwie kolacje. Jedna dla was, a jedna dla mnie i dla Małgosi. Dla was będą polędwiczki wieprzowe w sosie koperkowym, a dla nas lasagne po neapolitańsku.
Lasagna po neapolitańsku.
No?
Na kolację noworoczną.
Ojej, no Małgosia też jest szefem, jest specjalistką od y, kuchni włoskiej. Umówiliśmy się, że wypróbujemy nowy przepis na lasagne. Y, sos zrobimy tutaj, a nadzienie i ciasto u niej w domu.
Ty jesteś niepoważny, z tobą się w ogóle nie można umawiać.
Hmm. No, no dobrze.
No właśnie, jak możesz nas tak traktować?
No wiem, no ale no zrozumcie, no siła wyższa. No gdybyście ją zobaczyły, to zrozumiałybyście, że nie mogę stracić takiej szansy.
Aż tak ci się podoba?
Jest śliczna. No wszyscy chłopcy z naszego studium zawsze chcieli ją poderwać, a najwyżej udało im się odprowadzić ją do domu. No. Jak się okazało, jestem pierwszym, którego zaprosiła do środka.
Aj, co cię tak cieszy? Hmm?
No jasne. Wcześniej nie dawała mi się zbliżyć do siebie na mniej niż, nie wiem, no dwa metry.
A ty dzisiaj chcesz skrócić ten dystans.
Spokojnie, spokojnie. To jest bardzo porządna dziewczyna, już nie ma takich. Ciekawe dlaczego.
No może dlatego, że hmm, spotykają się z takimi facetami jak ty?
<laughs> Słuchajcie, muszę tu posprzątać. Będzie tu za pół godziny. Hmm?
Słyszałaś? Będzie to za pół godziny.
To znaczy, że ją poznamy.
Żartujesz? Kiedy tutaj przyjdzie, ma was tu nie być.
A dlaczego?
No, a nie słyszałeś, co powiedziałem? Ona nie jest tak nowoczesna jak my. No ciężko mi będzie wytłumaczyć, że... No, no wiesz, my tu mieszkamy razem, w trójkę, no. No.
To prawda, kiedy ostatnim razem spotykał się z taką nienowoczesną dziewczyną, też musiałyśmy z Krysią siedzieć w muszelce i czekać, aż ją unowocześni.
Dobra, idźcie już.
O Jacek, no!
No kiedy was tutaj zobaczy, no to nie wiem, no wszystko przepadło, no. To ona. Słuchajcie, musicie się stąd wynosić.
Ruszamy!
Ale nie tam!
Au!
Tam, schowajcie się w swoim pokoju, ja z nią wejdę do kuchni, a wtedy wy się wymkniecie, no.
Ale posłuchaj, musimy szybko wrócić, bo jeżeli Wojtek i Maciek tu przyjdą, to przecież musimy wszystko posprzątać, przygotować się, ubrać.
Dajcie mi godzinę.
Ale nie dłużej.
No dobrze, za godzinę nas już tu nie będzie, no.
Na pewno.
Na pewno, na pewno, no. Drzwi! Przepraszam, że musiałaś tak długo czekać, no ale nie mogłem pozwolić, żebyś widziała ten bałagan, który tu był. Musiałem szybko posprzątać.
Przepraszam. To moja wina. Przyjechałam tak szybko, bo nie było żadnych korków.
No tu były.
Ale ładne mieszkanie. A tutaj jest twoja sypialnia. Mogę zobaczyć?
Tak, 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 ale nie, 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 nie teraz. Najpierw przejdźmy do kuchni.
A, y, pokażesz mi później, tak?
Na to liczę. Zobacz, jaka ładna kuchnia. Tutaj jest lodówka, zlewozmywak, kuchenka. A tu jest e, garnek, w którym będziemy przyrządzać sos. A... Ojej, przepraszam, przepraszam. E, to ja może pocałuję, żeby nie bolało. Pomogło?
Mhm. Pomogło. Twój pocałunek ją wyleczył.
E, to jeśli gdziekolwiek cię będzie bolało, to, to służę pomocą.
Tata!
Cześć, córeczko!
Co ty tu robisz?
Myślałem, że zrobię ci niespodziankę.
I zrobiłeś! Tatusiu, poznaj, to jest Hania Muszyńska, moja nowa współlokatorka.
Dzień dobry pani, magister Gabryś. Bardzo mi miło.
Dzień dobry.
I ty tak specjalnie do mnie tutaj przyjechałeś?
No nie, no raczej przy okazji. Przyjechałem na konferencję Związku Nauczycielskiego. A co się stało? Ktoś tutaj nie lubi nauczycieli?
Nie, nie. Chodzi o Jacka. On z koleżanką pracują w kuchni nad sosem pomidorowym.
I, i on udaje przed nią, że mieszka tu sam.
Mm.
No dobra.
Czekaj. Mm. Obraliśmy pomidory i co teraz?
E, teraz musimy poczekać, aż się woda zagotuje. E, to może zrobimy sobie pomidorową przerwę w pokoju?
Chodźmy do muszelki.
Chodźmy.
Nie, walizkę zostaw tutaj.
No, to musimy jeszcze poczekać z pięć minut. I...
Oj, kto to jest?
O, pan Gabryś.
Dzień dobry, panie Jacku.
A dzień dobry panu. <laughs> Tak.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Magister Gabryś.
Miło mi.
A czy pan tutaj przyszedł w sprawie tego koncertu charytatywnego, który nasze Koło Pomocy Polakom na Wschodzie organizuje w przyszłym tygodniu?
W sprawie koncertu.
E, tak, tak, tak. Ja śpiewam tam w chórze. Śpiewam w basach. Mi, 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 ba, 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 tak.
Panie Jacku, dziewczęta wszystko mi wyjaśniły.
Dziewczęta, tak, tak, nie, bo dziewczyny śpiewają w chórze, no musimy mieć soprany, prawda? Obiecuję panu, że do przyszłej niedzieli wykuję swoją partię na pamięć, naprawdę.
Jacku, czy wcześniej ta torba była tutaj?
E, torba... E, tak, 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 to jest dla pana. Ja tutaj zapakowałem e, e, moje stare, nieużywane rzeczy e, dla najbardziej potrzebujących. Rozmawialiśmy o tym na ostatnim spotkaniu naszego koła, proszę.
Dziękuję. Bardzo to ładnie z pana strony. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Ale ty jesteś super. Od jak dawna działasz w tym kole charytatywnym?
No od dawna, od dawna, tak. Myślę, że woda już się zagotowała. Chodź.
Nie musisz jechać do hotelu. Będziesz spał w pokoju Jacka. To w końcu tylko jedna noc.
No a pan Jacek?
Jacek będzie spał na kanapie.
Powinniśmy już jechać do mnie i zacząć robić to ciasto.
Ona tam jeszcze jest!
Spokojnie, ja myślę, że zdążymy. Na pewno zdążymy. A teraz e, powinniśmy usiąść, porozmawiać, odpocząć chwilę.
No, może na chwileczkę. Jacek, dlaczego ty mieszkasz sam w tak wielkim mieszkaniu?
E, no bo lubię mieszkać sam. Nie chcę mieć współlokatorów. Czasami ciężko z nimi wytrzymać. A poza tym, skoro mieszkam sam, to możemy być sami we dwoje. Jacek i Małgosia, jak Romeo i Julia. Masz takie miękkie dłonie.
Ty też.
Nie.
Co?
Ale hej!
Jacek, co? Jacek, co się stało?
Przypomniało mi się, że zapomnieliśmy dodać czosnku do naszego sosu.
Ale dodaliśmy czosnek do naszego sosu.
Poważnie?
Tak.
A to nie wiem, co mi się przypomniało. W każdym bądź razie myślę, że powinnaś jechać do domu i zacząć przygotowywać to ciasto. Naprawdę.
Co się stało? Jacek, proszę cię, przecież mieliśmy jechać razem, tak?
No tak, ale...
Jacek, czy ty chcesz się mnie pozbyć?
Ja ciebie nie, no co ty, nie żartuj. Wiesz, ja tylko myślę, że nadeszła już pola, znaczy pora, żeby zacząć e, robić ciasto. Ja będę u ciebie za godzinkę i na pewno już będzie krótkie, mięciutkie, papa, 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 papa.
Ale ja...
Co wy tu robicie?
Co ty tu robisz? Powiedziałeś, że wyjdziecie za godzinę.
A moja wina, że Małgosia tak wolno gotuje?
No, za to ty szybko działasz.
Bardzo cię za wszystko przepraszamy.
Nie szkodzi. Trochę ruchu dobrze mi zrobi.
A tak swoją drogą, to chować się za kanapę w momencie, kiedy kolega siedzi tutaj sam z dziewczyną, to trzeba mieć po prostu nerwy.
No wiesz, jak to jest, jak się ma współlokatorów. Ciężko z nimi wytrzymać.
Słuchajcie, dziewczyny. Ja uważam, że pan Jacek zachowywał się jak dżentelmen. Pierwsza randka, a on trzymał dziewczynę tylko za rękę i był szczęśliwy.
Dziękuję panu.
No tak, nawet jeżeli to była moja ręka.
Mam nadzieję, Polu, że ty spotykasz się z takimi chłopcami jak pan Jacek.
Jasne. Chłopców, z którymi się spotykam, też trzeba trzymać za ręce, żeby za bardzo im nie latały.
Gosiu, widziałaś moje skarpetki?
Tak?
Słuchaj, gdzie jest moja koszula?
Chłopcy, pośpieszcie się. Przecież Jacek zaraz tutaj będzie, no nie może was tak zobaczyć.
Dlaczego nie chcesz powiedzieć mu prawdy?
No właśnie. Powiedz mu, że mieszkam tutaj w trójkę.
Nie mogę mu tego powiedzieć. To jest bardzo miły chłopak, tylko że trochę nie do końca nowoczesny. Nawet śpiewa w chórze. W kółku charytatywnym.
O, no i ja też nie wiedziałem.
Nie wiedziałem, że tacy faceci jeszcze istnieją.
To się dowiedzieliście. Słuchajcie, to jest naprawdę bardzo porządny chłopak, który przyszedł za wcześnie.
Małgosiu, dlaczego nie otwierasz?
Ja już otwieram, wiesz, tylko muszę zrobić sobie makijaż, bo nie chcę, żebyś mnie tak zobaczył. No już, proszę. Już, już! Już idę. Cześć, Jacek.
O, cześć. O, bardzo się cieszę, że kazałaś mi czekać. Bardzo ładnie wyglądasz w tym makijażu.
A, no, dzięki.
Słuchaj, nie mogę tego dłużej trzymać. Muszę to zanieść do kuchni albo gdzieś.
Poczekaj, yy, kuchnia jest tam, wiesz?
Tak?
Mhm. O. Postaw na kuchence.
O, nareszcie.
Co się stało?
A, ręce mi zdrętwiały całą drogę, jak trzymałem to w autobusie.
Ojej, poczekaj, pomasuję ci.
O, jak dobrze. A możesz troszeczkę wyżej?
Mhm.
A jeszcze trochę wyżej. A jeszcze troszeczkę wyżej.
Teraz dobrze?
Bardzo dobrze.
Ale wrócimy już do gotowania, tak?
Dobrze. A czyja ta koszula?
A to jest koszula mojego brata, wiesz? Używam jej zamiast fartucha.
Aha, tak. A te skarpetki?
To też mojego brata. Używam ich jako rękawic.
A powiedz mi, gdzie twój brat kupuje ciuchy w sklepach A G D?
<laughs> Wracamy do gotowania?
<laughs> Pysznie wygląda, no.
Mm.
Oj, przepraszam.
Pozwól, że ja to zrobię. No. A nie, wiesz co, weź, to, to, to nie jest gorące. O, tak. O, ale nam to fajnie się udało. Nie mogę się już doczekać tej naszej kolacji. A ty dlaczego tak machasz?
Jakaś mucha tutaj lata? Uff.
Tak, ja nie widzę żadnej muchy.
Czekaj, czekaj, czekaj. O! Już!
A ty niezła jesteś. Nawet ślad po niej nie został na ścianie.
Wiesz co, taki brudny ten fartuch, naprawdę. Muszę go wyrzucić do prania.
A to czekaj, czekaj, czekaj. Skoro go wyrzucasz, to ja skorzystam z okazji. Dziękuję. No, a teraz na dwie godziny do pieca, a ja w tym czasie pojadę do domu i wrócę tutaj cały śliczny na naszą kolację. Ach. Co to było?
Ale co, co to było?
Słyszałem jakiś hałas. Zaraz, przepraszam.
Yy, co słyszałeś? Coś takiego?
No.
To u Zawadzkiej na górze włączyła się lodówka. To co? Posiedzisz jeszcze chwileczkę?
No, jeszcze chwileczkę. Tak, tak. No to jak? To o której mam być z powrotem?
Jest piąta, to może o siódmej?
O siódmej. No dobrze, to wiesz. O, przepraszam. Przepraszam. Co to jest? Męski but?
To też mojego brata, wiesz? Tłukę nim orzechy. Proszę, poczęstuj się.
No dobra, wasza kolacja jest gotowa, polędwiczki są usmażone, musicie tylko polać sosem, a tym polejecie sałatę.
Mhm. Mm, dziękujemy.
Proszę bardzo.
A co z naszą kolacją?
Wytłumacz jej, dobrze? I nie denerwujcie się tak, że Maciek i Wojtek przychodzą. Spokojnie, spokojnie.
Po prostu chcemy ze wszystkim zdążyć, zanim przyjdą. Jak ty umawiasz się z dziewczyną, to chcesz, żeby była ubrana i gotowa. Tak?
E, no, ubrana niekoniecznie, ale gotowa na pewno.
Pola? Kochanie, ja myślę, że ja wam tu przeszkadzam.
Ależ skąd, tatusiu? Tylko proszę cię, nie wychodź przez cały wieczór z tego pokoju.
No dobrze, chyba że po herbatę. O, ktoś do was.
Cześć!
Ojej, przepraszam, ja pomyliłam mieszkanie. Y, A mieszka tutaj może Jacek Przypadek?
Mieszka, proszę wejdź.
Dzień dobry, jestem Małgosia, koleżanka Jacka.
Ma- Małgosia?
No tak. A ty?
Ja? Ja jestem Hania. Y, Ze służąca Jacka.
A ty?
Ja? Ja jestem Pola! Jestem jej służącą!
To znaczy, Pola chciała powiedzieć, no, że jest moją asystentką.
To znaczy, że Jacek ma dwie służące, tak?
On no, strasznie brudzi.
O.
Wszystko, dobra, wszystko gotowe, muszę tylko wrócić do łazienki.
Jacek!
A to ty. A co ty tutaj robisz?
Ja przepraszam, że cię tak zaskoczyłam, ale lasagna się tak szybko upiekła, że myślałam, że zjemy sobie tutaj kolację.
Mhm.
Ale teraz to ja jestem zaskoczona.
A czym? A e, Polą i Hanią? Nie, ja ci to zaraz wszystko wytłumaczę.
Ależ nie musi pan niczego tłumaczyć, panie Jacku. My już powiedziałyśmy tej pani, że jesteśmy pańskimi służącymi.
No właśnie, one są moimi służącymi. I to bardzo dobrymi służącymi, tak.
O, dziękujemy, proszę pana.
Jeszcze tutaj, pani Haniu.
Przepraszam pana.
W dzisiejszych czasach ciężko o dobrą służbę, naprawdę, tak. Pani Polu, ktoś dzwoni.
No to niech pan otworzy.
Uwielbiam, jak są takie niezależne.
No cześć. Jesteśmy. Cześć, Haniu.
Cześć.
Cześć, Pola.
Super, Jacek. Pozwalasz, żeby twoje służące umawiały się w twoim domu?
No muszę jakoś im zrekompensować tę ciężką pracę, którą tutaj wykonują, naprawdę.
Jesteś służącą? No, powiedziałaś mi, że pracujesz w kwiaciarni.
No bo pracuję. A, a tu sobie tylko tak dorabiam, po pracy.
Ty też nie mówiłaś mi, że jesteś służącą.
Jak mogłam ci powiedzieć? Dopiero się o tym dowiedziałam.
No jak Pola coś powie, to boki zrywać, tak. <clears throat> Pani Polu, pani Haniu, daję wam dzisiaj wolne, nie musicie tutaj wracać.
No, to bardzo miło z pańskiej strony. Tylko że my jeszcze dzisiaj nic nie jadłyśmy, proszę pana.
To weźcie sobie coś z kuchni.
Ty, o co tu chodzi?
Nic z tego nie rozumiem.
Przepraszam państwa, ja tylko do kuchni.
Ojej, Jacek, co ten pan znowu tutaj robi?
To jest mój tata. On tu mieszka.
Córka tego pana jest twoją służącą, tak?
A wiesz, że jakoś tak wyszło?
Ty pracujesz tu jako służąca?
Nie, nie, to Hania jest służącą. Ja jestem asystentką.
No bo widzi pan, w dzisiejszych czasach e, to nie tak, że od razu jest się służącą. Najpierw trzeba komuś asystować, a potem tak powolutku, powolutku. To rozumie pan. Niech mi pan pomoże z tego wybrnąć.
Panie Jacku, myślę, że powinien pan tej pani powiedzieć prawdę. Jestem pewien, że ona to zrozumie.
No dobra, no dobra, może powinienem to powiedzieć wcześniej, ale przepraszam, że dopiero teraz, ale te dwie nieszczęsne dziewczyny pracowały dla mojego wujka i mojemu wujkowi spalił się dom. No ja się czułem za nie odpowiedzialny, nie mogłem ich tak zostawić, dlatego zaproponowałem.
Przepraszam, czy on może tak jeszcze długo?
Zobaczymy.
Dobra, dobra, powiem wam prawdę, dobra. Te dwie dziewczyny są sierotami. Siostrami przyrodnimi. Mają tę samą matkę, ale rozumiesz.
Długo jeszcze?
No dobra, te dwie dziewczyny są moimi współlokatorkami i mieszkają tutaj razem ze mną.
Ha?
Mieszkają tutaj z tobą?
Wy tu z nim mieszkacie?
Ale nic nas więcej nie łączy, to jest związek czysto platoniczny. Uwierz mi, proszę.
Ale ja ci wierzę.
Ale ja ci nie wierzę.
Nie mówiłaś mi, że mieszkasz z jakimś facetem.
No, mieszkam. No i, i co z tego? T- Tylko mieszkam, no nic więcej.
Akurat.
Akurat.
Ale przecież my tylko razem mieszkamy, nie łączy nas nic więcej.
Aha.
Aha.
E, przepraszam. Przepraszam, przepraszam. Słuchajcie, chcę wam coś powiedzieć.
Co?
Jeżeli ci dwaj nie wierzą, że faceci mogą mieszkać razem z dziewczynami, że pomiędzy nimi nic może nie być, to szkoda czasu dla takich palantów.
Jacek, tak się cieszę, że tak myślisz.
Naprawdę?
Naprawdę, bo widzisz, ja mieszkam z dwoma chłopakami.
Zaraz, że, że co?
Mieszkam z dwoma chłopakami, ale to jest związek czysto platoniczny.
<laughs> No nie żartuj. Myślisz, że ja tobie uwierzę, że faceci mogą mieszkać razem z dziewczynami, żeby pomiędzy nimi nic ten tego ten, tak? Nie, nie.
Tak pan sądzi, panie Jacku?
No oczywiście oprócz naszej trójki.
Tylko waszej.
No nie no, waszej też oczywiście, naturalnie. Tak.
I pan w to wierzy?
Naturalnie.
Wierzy pan?
Wierzę. Tak jak w to, że bociany przynoszą dzieci.
No to jak już sobie <clears throat> tak wszystko wyjaśniliśmy, to chyba razem zjemy tę kolację, co?
Ja się tylko muszę przebrać.
Ja też.
Ja też. No to ja chyba też.
A wy, chłopcy, pomożecie mi nakryć do stołu.
Jacek!
E?
Jak już mamy zjeść tę kolację razem, to zadzwoń po Franka i po pana Romana.
O, świetny pomysł. I to ma być ta romantyczna kolacja we dwoje. Oj, życie, życie.